Właśnie wyszłam ze szpitala i odzyskałam mojego synka. Tak strasznie żałuję, że go porzuciłam.
No ale dlaczego właśnie go porzuciłaś?
Z powodu depresji. To wszystko mnie przerosło. Nie wiedziałam, co robić.
Już jestem.
No ale dlaczego tutaj? Dlaczego do nas?
O, cześć Sabina.
Chciałam was za wszystko przeprosić. Ja niczego od was nie chcę, tylko przez chwilę myślałam, że wy się lepiej zajmiecie Jasiem niż ja.
Dlaczego? Bo moi starzy mają więcej kasy?
Bo Jasiek jest częścią waszej rodziny.
Nie no, ja mam tego serdecznie dosyć. I Marek, i Dawid zrobili badania genetyczne. Żaden z nich nie jest ojcem Jasia.
Dorota, spokojnie. Sabina, możesz nam to wyjaśnić?
Jasio jest jakby twoim bratem przyrodnim.
Ja pierdzielę, dziadek.